Dobra, jestem, jestem, jestem. Jestem, jestem, jestem. Zwiększyłem na Full HD sobie. Dobra, próbujemy Lola. Siema wszystkim, siema Szymon, siema. Chyba, że GTA by mi nie streamowało, chyba, że GTA by mi działało, jakbym usunął pulpit, no nie? Jakbym nie miał dodanego pulpitu, tylko od razu grę, no nie? Czyli streamuj grę. Może w ten sposób by mi nie lagowało. Szaler, powiedzmy, zachowuj się, naprawdę zachowujcie się na święta, zachowujcie się totalnie na święta, bo to jest żałosne, jak niektórzy się nie potrafią zachować, nie mają jakichkolwiek wartości w sobie, żeby potrafić się zachować. Tylko uważają siebie za nie wiadomo kogo i myślą, że się mogą tak zachowywać. Gówno prawda, nie możecie się tak zachowywać. No, jest kamera, jest. Ja nie jestem toksyczny, tylko wy jesteście totalnie toksyczni. Nie, ja gram sam, no nie? Serio? Jinxa nie mogę. A, dobra. Kogo tu wybrać? Dobra.
Przeznaczenie, panowanie, podstęp.
Kurczę, wywaliło mi streama.
Odbanuję dzisiaj, odbanuję. Tylko będę banował każdego, kto się będzie zachowywał idiotycznie. Bo widzę, że sobie pozwalacie za dużo. Że pewne osoby sobie za dużo totalnie pozwalają. Aha. To nie wiem, miałem jakąś tą reklamę i myślałem, że mi się stream zakończył i zakończyłem i jeszcze raz wznowiłem. Ale tutaj miałem kolejny jakiś filmik mi się wyświetlił. Nie wiem czemu. Czy jestem dobry w LoLa? Nie wiem, nie wiem. Może dobry, może nie. Zobaczymy. Siema Kasia, siema. Kamerka w lewo, bo mapy nie widać. Właściwie chyba trzeba tak zrobić. Kurde no. Menedżer urządzeń. Ciekawe, czy tutaj będzie dobrze, jak kamerka będzie. A spoko, spoko. Tylko właśnie, żeby też mi postaci nie zasłaniało. Albo czegoś właśnie, co jest naprawdę ważne. No i żeby mi też stream działał dobrze z Lola. <laughs>
Wzniosłem moje królestwo na bok z prochów nicości. Ani śmiertelnicy, ani bogowie nie powstrzymają mnie przed odebraniem tego, co moje.
Witaj w Summoner's Rift. Sekund do pojawienia się stworów.
Pozostawiłem truchło śmiertelności za sobą.
Siema Gadka, siema. Tak, pewnie komputer, bo ma właśnie takie chłodzenie albo nie wiem, taki zasilacz, nie wiem czemu on tak buczy. Tak chodzę, żeby sprawdzić, czy nie laguje. Nie, nie laguje, dobra.
A stream jest Full HD? Full HD jest stream. Czyli robię streama Full HD, więc dobrze jest. Dobra, potwory się pojawiły. <clears throat> Ja idę tym razem tędy idę. Chociaż nie powinienem tędy, tylko powinienem tam na dole iść. O nie, dobra. <clears throat> Ale on jest wolny. Dobra, idę tędy. No na razie sam gram, na razie to samemu będę grał, no nie? Na razie muszę zobaczyć, jak mi będzie szło. Kurde no. <clears throat> Dobra, dawaj, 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 dawaj. Siema. Oj się zamknij, oj się zamknij tam ktoś, nie wiem, nie wiem.
Obiecuję wieczność. Twoi fałszywi nie mogą cię uratować.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Zaskoczenie. Żelazną pięścią zniewalam żywych.
Udało ci się zabić wroga.
Cóż za bezsensowna walka. Śmierć jest moim gestem życzliwości.
Spoko, spoko, spoko. <laughs> Kurde no. Kurde! Kurczę, kurczę, kurczę. Nie wiem co to, ale dobra. Siema no, siema. Jak tam u was w ogóle? Jak tam spędziliście święta? Leżysz, gnojku. Ha! Pięknie. Poczekaj. Leż. Nie! Kurczę!
Ale lipa!
Śmiertelność
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
Staw czoła swojemu przeznaczeniu.
Seryjny zabójca.
Oddaj swoją duszę. Zło nigdy nie słabnie.
Ale poleciałem źle. Na chama poleciałem. Ale dobra, nieważne.
Śmierć nie jest w stanie mnie powstrzymać.
Nie lubię uciekać.
Ej, Kuba, a jaki ty masz mózg? Sorki, taki trochę nieinteligentny. Myślisz, że jestem głupi, żeby podać takiemu głąbowi jak ty hasło?
Przeciwnik pokonany. Szczęśliwa wieść. Udało ci się zabić
Leżysz, konusie.
dwa trupy.
Kurde, uciekałem już.
Serii.
Masakra, przecież już uciekałem.
Przeciwnik pokonany.
Ja kamerę używam z telefonu.
Nie do powstrzymania.
Dosyć tego. To są tylko boty. Trzeba lecieć. Właściwie...
Przeciwnik pokonany.
A właściwie...
Sojusznik pokonany. Spustoszenie.
Wyjazd.
Nie do powstrzymania.
Szlak, szlak, szlak. No bo mam za mały level chyba. Nadal, żeby grać z ludźmi.
Przeciwnik pokonany.
Ja nie gram tak w LoLa, wiecie, często, no nie? Zagram w LoLa na streamie, ale to zagram jeden meczek i finish, no nie?
Przeciwnik pokonany.
Siema, siema, Sufik.
Śmierć nie czuje zmęczenia.
Przeciwnik pokonany. Dwa ciosy. Przeciwnik pokonany.
Cóż za bez sensu. Pozbądź się jego właściciela. Przyjmij chłód
Zniszczyła inhibitor. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Zginę, zginę, zginę. Masakra. Defektem to jesteś ty, gościu.
Przywoływać inhibitor.
Bez mózgu, bez inteligencji, bez wartości.
Nie jest w stanie mnie powstrzymać.
Koniec serii. Przeciwnik.
A ty masz mózg jak, wiesz, jak gorzej niż świnia. Bo totalnie się nie potraficie zachowywać nawet w święta. Niektórzy z was, w sensie nie mówię o tych, którzy sobie przyjdą, poglądają, fajnie spędzają czas, tylko mówię o tych idiotach, którzy przyjdą i obrażają, bez względu na to, czy to są święta, czy nie. Bo to są naprawdę głupie parówy, no nie? Głupie, głupie barany, głupie osły, no nie? Totalnie głupcy.
Udało ci się zabić wroga.
Emilo! A kto roztwiera nogi twojej mamy? Bo na pewno nie twój tata. Właśnie idiotów to tylko można pokonać idiotyzm. Chociaż inaczej można pokonać idiotów.
Zostałeś pokonany.
Kurde.
Sojusznik.
Nie, nie można. No właśnie niestety się zniżyłem do poziomu człowieka bez jakichkolwiek wartości.
Przeciwnik pokonany.
Po co tu się zniżać do takich idiotów?
Double kill.
Bo ja nie rozumiem. Święta samo oni się zachowują jak... No są gównem, to się zachowują jak gówno, bo są gównem i tyle.
Koniec serii.
Mam pomysł, mam pomysł.
Poczuj bryzę.
Dawaj, dawaj. Muszę to przetrwać! Jest! Pięknie.
No, jest awansik, fajnie.
Niegdyś złamana broń może zostać wykuta na nowo.
Dobra, nie gram już. Nie gram już w Lola.